Witam serdecznie, kłania się Dzidek teraz. Zapraszam Państwa na relację z rzeki Elbląg. Mamy, proszę Państwa, w tej chwili długą majówkę. Korzystając z tej właśnie okazji, postanowiłem przyjechać nad rzekę Elbląg do miejscowości Nowakowo, żeby pokazać, jak wyglądają postępy, a właściwie jaki jest brak postępów w pogłębianiu rzeki Elbląg. Na rzece Elbląg nie dzieje się w tej chwili od kilku ładnych miesięcy, można powiedzieć, nic. Wszystko ma się zmienić pod koniec, zdaje się, sierpnia, gdzie już wszystko, okres ten lęgowy będzie poza nami. Wtedy ma nastąpić dalsze, mają nastąpić dalsze prace związane z pogłębianiem, pogłębianiem rzeki Elbląg. Natomiast na dzień dzisiejszy proszę operatora pokazać nam drugi brzeg, Zatokę Elbląską. Także jest jeszcze masa urobku do wybrania. Proszę Państwa, ten urobek trafi na Wyspę Estyjską. Na Wyspie Estyjskiej również od dłuższego czasu. To jest ten czas, na którym na rzece Elbląg również nie dzieje się nic. To jest, no, naczynia są połączone i, i również na rzece Elbląg, jak i na Wyspie Estyjskiej, można powiedzieć, nic się niestety nie dzieje. Wszystko ma się zmienić, tak jak powiedziałem, pod koniec sierpnia, wtedy to właśnie w Polsce obowiązuje, do tego okresu obowiązuje okres lęgowy ptactwa. Także tutaj w samym Nowakowie jest już, można powiedzieć, można przepłynąć. Biała żegluga, wczoraj byłem, widziałem, już pływa. Natomiast, tak jak mówię, tutaj powiedzmy dwie trzecie rzeki jest już na tyle pogłębione, że można przepływać, natomiast cały tutaj ten pas, jak Państwo widzą, jeszcze jest do wybrania i to jest jeszcze pracy naprawdę na długie miesiące. Oczywiście do pogłębienia pozostał jeszcze ten ostatni odcinek, ostatnie dziewięćset metrów, który prowadzi do portu w Elblągu, jaki, proszę Państwa, grzmi. Niedługo powinno, według prognozy, zacząć się, powinna zacząć się burza, opady deszczu. Tak jak powiedziałem, w Elblągu ma również zacząć, mają zacząć się modernizacja portu w Elblągu. Ja jestem bardzo ciekawy, jak, jak to zostanie przeprowadzone. Póki co nawet Pogłębienie koryta tej rzeki do samego Elblągu, Elbląga myślę, że nie gwarantuje w pełni wykorzysta-, wykorzystanie tego kanału, a więc kanału przez Mierzeję Wiślaną, całe pogłębianie przecież, proszę Państwa, Zalewu Wiślanego, jak i, proszę Państwa, tej rzeki do portu w Elblągu. Natomiast sam odcinek, właśnie sam port musi zostać jeszcze pogłębiony, no i tam z tego, co się orientuję, mniej więcej zdaje się około stu milionów złotych ma to kosztować. Natomiast znając realia, znając życie, myślę, że to będzie kwota o wiele, o wiele większa. Także myślę, że jest to, proszę Państwa, wielka szansa dla regionu właśnie tutaj północnego, jak i oczywiście dla całej Polski. Piękne odgłosy nas tutaj do, dobiegają. Proszę się wsłuchać chwileczkę. Nie wiem, czy mój mikrofon tak idealnie zbiera te odgłosy, natomiast ja jestem, ja lubię bardzo odgłosy natury i jestem bardzo pozytywnie, bardzo pozytywnie mnie to nastraja, takie odgłosy, odgłosy natury. I tak jak mówię, mamy wielką, ogromną szansę dla regionu, jak i dla Polski. Tutaj właśnie przepły-, przepłynienie Zatoki Gdańskiej po, sal, po sam Elbląg. Elbląg ma szansę stać się portem morskim z prawdziwego zdarzenia, można powiedzieć. No ja jestem ciekawy, jak to się potoczy. Póki co widzę, że ta inwestycja napotyka same kłopoty, same, same kłody pod nogi są rzucane tej inwestycji. Natomiast coraz mocniej pada, coraz mocniej wieje. Już za chwileczkę powinien tutaj, mam takie wrażenie, zacząć mocno padać deszcz. Także słyszą Państwo te odgłosy, już ten szum drzew, nadciągający deszcz, to wszystko jest już mocno słyszalne. I tak jak powiedziałem, proszę Państwa, proszę jeszcze operatora pokazać rzekę Elbląg. Już powoli mamy takie, proszę zobaczyć, znaki, ślady nadciągającej mocnej, mocnego wiatru. Ja oczywiście, mi udało się troszeczkę polatać dronem. Wcześniej miałem takie wyczucie, poleciałem, ale też nie za daleko. Chciałem, yy, czułem to, że zaraz się zmieni pogoda i, i za daleko się nie wybierałem. Póki co, proszę Państwa, w Nowakowie nad rzeką Elbląg tak wygląda sytuacja, tak wygląda stan rzeczy na dzień dzisiejszy. Ja jestem bardzo ciekawy, jak ta inwestycja potoczy się dalej. Ta inwestycja oczywiście nabrała już wielomiesięczne opóźnieniem. No i teraz myślę, że walka, o, coraz mocniej deszcz pada, już proszę zobaczyć, będę powoli kończył relację z rzeki Elbląg. Tak jak mówię, ta inwestycja już nabrała wielomiesięcznego opóźnienia, no i należy trzymać kciuki, kiedy zostanie ukończona. Także ostatnie kadry, proszę Państwa, proszę zobaczyć Nowakowo, ile tu jeszcze jest do pogłębienia, do yy, wybrania tego urobku. Natomiast yy, już można powiedzieć, że żegluga przepływa z Elbląga na Zalew Wiślany. Powoli, powoli już kończę, bo naprawdę ten deszcz nie chce zmoknąć. Mam tutaj mikrofon, nie będę na siłę, na siłę nie będę nagrywał. Mamy tutaj ten wał, tutaj ten wał, proszę, proszę Państwa zobaczyć. Nie wiem, czy, czy to jest jakieś, ale to już powoli tutaj pęka. Nie wiem, czy to jest spowodowane, czy tak to ma być. Natomiast póki co na tym wale widoczne jest yy, takie zauważalne, mocne pęknięcie. Pokażę Państwu jeszcze drugą stronę. Do Państwa. Yy, nie wiem, czy, czy mi się wydaje, yy, czy ten mur po prostu nieco yy, zbliżył się do wody, do rzeki. Także proszę zobaczyć jeszcze, jak wygląda rzeka Elbląg. Jeszcze nie ma takich opadów, natomiast w całej Polsce w dniu dzisiejszym spodziewane są liczne burze, opady deszczu. Także ja jestem bardzo ciekawy, jak to się potoczy. Miejmy nadzieję, że nie będzie tak źle. No dobrze, powoli, powoli kończę relację z Nowakowa. Zapraszam Państwa do subskrypcji kanału Dzidek Teraz, jak również zapraszam Państwa do komentowania czy lajkowania. Mam nadzieję, że słyszą Państwo odgłosy tego wiatru. No i już deszcz, można po-, powiedzieć, pada na całego. Pozdrawiam serdecznie z Nowakowa. Dzidek Teraz. Cześć!